Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj troszeczkę odniesienie do Ewangelii. Czy Ewangelia uczy sztuki wojennej? Zauważcie, sztuki. Czy wojnę można nazwać sztuką? Jest termin kontrowersyjny, tak to ujmę. Teraz słuchajcie, wielu zauważyło, że ja dość często powołuję się lub w komentarzach, czy tam jestem katolikiem i tak dalej. Też miałem takie odpowiedzi na innych kanałach. Mam takich, oglądam kanały i oni mówią, czemu ja jeszcze jestem w kościele rzymskokatolickim? Czemu w ogóle chodzę uczestniczę w Eucharystii, czyli w mszy świętej, <laughs> więc ja tutaj czasami odpowiadam, że ja to odróżniam. Ja z tego po prostu klanu, kleru, z tej filozofii Episkopatu Polski szczególnie, ale również światowego klanu, również łącznie z Rzymem, to już się dawno wypisałem, ponieważ ci ludzie mają bardzo niewiele wspólnego z Ewangelią. Oni już dawno odeszli od wiary, no i szczególnie od Słowa Bożego. Natomiast ja zostaję przy wierze. Ja cały czas uznałem, że dlaczego? Przecież te budynki to nie oni zbudowali. Uczestnictwo w mszy dla mnie jest i ważne i ja, tak powiem już tak troszeczkę kolokwialnie, ja się dobrze czuję po prostu. <laughs> Jeżeli to kogoś może urazić, że ja tak do tego podchodzę, trudno. Ale tak jak wspomniałem, ja się kieruję właśnie Ewangelią, tym Słowem Bożym, nie tym, co wymyślili jacyś tam doktorzy Kościoła, jakieś tam dziwne akcje. Dużo się na ten temat opowiadałem. Wracamy do czasów obecnych. W wielu swoich postępowaniach również kieruję się właśnie Ewangelią i to nie jest tak, że ja zaglądam, szukam wersu, tekstu, który mógłby mi tam w danej dziedzinie pomóc, czy nie, nie, po prostu bardziej mi to pomaga w postępowaniu i w relacjach międzyludzkich. Co ma Ewangelia z wojną? Otóż słuchajcie, z obecną wojną na przykład na wschodzie. Jest taki tekst, przeczytamy go. Miałem go <laughs> powiedzieć tak swoimi słowami, ale uznałem, że tym razem go przeczytam. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, najpierw nie usiądzie i nie naradzi się, czy 10 tysięcy może zmierzyć się z tym, który z 20 tysiącami nadciąga przeciw niemu. A jeśli nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko, wysyła poselstwo i prosi o warunki pokoju. Prosi o warunki pokoju. Ważne. O co tu chodzi? Proszę Państwa, tak się prowadzi wojny.
Jeżeli dowiadujesz się, że siły, jest jakiś napastnik, siły wroga są przeważające, jaki jest sens posyłać 10 tysięcy własnych mężczyzn na rzeź, jeżeli przeciw każdemu z nich będzie postawionych dwóch? Już Ewangelia tego uczy. Prosisz o warunki pokoju, nie żądasz. Nie żądasz, to jest bardzo, bardzo ważna różnica. Nie żądasz. To ty, jako ten słabszy, prosisz o warunki pokoju. Po co? Po to, żeby uratować swoich ludzi, swoich żołnierzy. Ratujesz ich w ten sposób. Nie wysyłasz ich na rzeźnię. Tego uczy właśnie Ewangelia. Co robi episkopat polski? Przede wszystkim dumnie raduje się i ich to już rajcuje. Śmieją się w świątyni. Ja to słyszę na własne uszy. Proszę Państwa, ja to słyszałem będąc w pewnym kościele, gdzie kapłan prosił, on oczywiście nie ujął to tymi słowami, że on prosił, ale on prosił o wojnę Polski z Białorusią i Rosją. Bo on się modlił o jakąś wojnę z Białorusią i Rosją. Czyli w rzeczywistości on się modlił do swojego Boga, bo nie do mojego, o wojnę z Białorusią i Rosją. Teraz, proszę Państwa, mamy tutaj na naszej wschodniej flance tragedię, ja to nazywam tragedię, za co zostałem prawie słownie na razie zlinczowany, bo wielu uznało, że jak ja tak mogę postępować, przecież to taka fascynująca tam się rozgrywa akcja, a my tutaj jacy jesteśmy bohaterscy, odważni. Zobaczcie, jeden król wychodzi przeciwko drugiemu, no przypuśćmy, jeden rządzi, drugi, no mam takiego zawodnika, tego drugiego nawet nie wiemy, o kogo chodzi. Co ten człowiek zrobił, kiedy dowiedział się, że przeciwko niemu nadciąga armia, albo że już uderzyła armia? Czy poprosił o warunki pokoju? A czy w ogóle wysłał jakiekolwiek poselstwo? No co zrobił? Mamy dzisiaj, proszę Państwa, praktycznie przełom listopada i grudnia 2022. Teraz oglądam portale konkurencyjne i okazuje się, że od lutego do dnia dzisiejszego dzięki działaniom tego człowieka i popleczników jego z zachodu, już nie będę mówił tutaj o tych polińskich, to jest Żygowiny, to jest tragedia, ale co się stało? Same jego ministerstwa, jego tam podają do publicznej wiadomości, że na dzień dzisiejszy zginęło 300 tysięcy, słuchajcie, 300 tysięcy mężczyzn, no i tam na pewno i kobiet również, żołnierzy. Nie mówię tu o cywilach. 300 tysięcy.
Jaka to jest dla mnie to jest ogromna liczba. No to jest nie do pomyślenia coś takiego, że to się dzieje. Ten człowiek, ja przewidziałem już w marcu, nie usiądzie do żadnego stołu rozmów, <laughs> choćby papież przed nim klękał, on nie usiądzie. Ja to przewidziałem już na początku. Ja przewidziałem, że on nie usiądzie, nie będzie rozmawiał. Nie będzie prosił o żadne warunki pokoju. Ja oceniłem, że usiądzie do stołu rozmów, kiedy przekroczy liczbę miliona ofiar. Druga strona, nie wiem, może teraz jestem w błędzie, ktoś jeżeli tam zna rosyjski, bo tamci też ministerstwa podają, że zginęło. Ja ostatnią liczbę, jaką słyszałem, może ona jest trzykrotnie wyższa, ale ostatnią, jaką liczbę słyszałem, to było 50 tysięcy. Ogromna liczba. Dla mnie również 50 tysięcy Rosjan jest to ogrom. No, wyobrażacie sobie 50 tysięcy młodych, młodych ludzi, którzy powinni, czyli razem na dzień dzisiejszy, sumując, ten już pozbawił życia 300 tysięcy, Rosja 50, czyli mamy na dzień dzisiejszy, nie, to może na dniach będzie 400 tysięcy ofiar. W imię czego, w imię kogo, dla kogo i dlaczego. Tutaj się nam podaje, że tam chodzi o jakieś ziemię, ktoś do kogoś należy, ktoś chce współpracować. Tak naprawdę tutaj ci zachodni to twierdzą, że po prostu trzeba zachować zasady stalinowskie. Co Stalin ustalił, jest świętością. Jest świętością, bo to są staliniści, oni zresztą uznali, że już przechodzą na nazizm. Również co Adolf chciał zrobić, też jest świętością. I należy zachować te zasady stalinowskie, później te wszystkie zasady okupacyjne i tyle. Wracając jeszcze właśnie do tej Ewangelii, do tej właśnie Ewangelii. Gdyby się towarzystwo stosowało do Ewangelii, byłyby zapewne ofiary początkowe, ale można byłoby ich uniknąć. Niestety musimy tylko i wyłącznie, staliśmy się jak gdyby takimi widzami. Bardzo to rajcuje. Ja widzę społeczeństwo polińskie strasznie takie podniecone tą akcją tam, zadowoleni, cieszą się, radują. Ja jeszcze być może nakręcę, ale tylko tak wspomnę. Ostatnio dostałem telefon od pewnej, nie wiem kto tam został zatrudniona i ona dzwoni, że tam zbierają na jakąś dziewczynkę, na chorobę i tak dalej. I ja mówię, to może pani się zwróci do ministerstwa. Tam jakiś gość 50 milionów za 50 ton złomu zapłacił. No to będzie miało to lufę i tak dalej. To niechby z jednej tej haubicy zrezygnował, no to będzie na leczenie tego dziecka. Ja też bym tak chciała. Ona burknęła do mnie. No i rozłączyliśmy się. Wy zbieracie na dzieci? A ten miliardy wysyła episkopat polski.
Cieszy się, że tyle miliardów ale to jest zupełnie inny temat, ja tylko odjechałem, zaznaczam. To jest inny temat. Tutaj jest dobrowolność, chcą katastrofy, niech będzie. Tylko widzicie, nie rozumiem radości w świątyniach. Ja już, tak jak mówię, nie rozumiem tego szczęścia. No już telewizornia, to wiadomo, no to tam są żygowiny, to trzeba mieć naprawdę wiele wytrwałości, żeby dzisiaj włączyć telewizornię i zmusić się do oglądania jakiegokolwiek syfu, jaki tam płynie, tych kłamstw. W telewizorze nie dowiecie się, że na dzień dzisiejszy ten człowiek jest odpowiedzialny za 300 tysięcy, bo dowiecie się, że nie on, to nie on jest odpowiedzialny. Odpowiedzialny jest ten drugi. Ale wiecie, o kim mówię. Odpowiedzialny jest ten drugi, tylko to się nie dowiecie, że ten przez całą swoją <laughs> kandydaturę napierdzielał rakietami i ma na sumieniu ponad, nie wiem, 5 tysięcy czy ileś cywilnych ofiar, a zresztą teraz to samo robi, bo jego <laughs> wojska ostrzeliwują cały czas. Cały czas. Osiedla, domy, komu się uda uciec, to jest dobrze. No to się dzieje teraz właśnie w Charkowie, no to widzimy. Weszło Sonderkommando, młodzi chłopaki wyciągani do lasu, rozstrzeliwani na masową skalę ku uciesze i radości Poliniaków. Cóż powiedzieć, trzymajcie się.